Wieje, moja maszkaronka tam, tam spałam. Teraz sobie idę na tą plażę popcornową. Robię sobie tam dzisiaj spacerek. Powiem wam rzeźko. Rzeźko, rzeźko. Jest taka droga doprowadzająca na tą plażę. Taka szutrówka. Ale ze względu, no widzicie jak wolno jadą. Ze względu, ja w ogóle mam w tym kontrakcie zapisane, że dwadzieścia kilometrów na godzinę mogę jeździć po szutrowych drogach. Ja tutaj miałam taki odcinek do przejechania pięciu kilometrów. No to momenty były takie, że się zatrzymywałam, no bo przez te dziury to auteczko, ten strupek, to po prostu wydawał takie odgłosy, no, że bałam się, że, że coś mi się tam urwie. No ale dobra, to jechałam, wróciłam tutaj na tą miejscówkę, nie chciałam tam stać i to była dobra decyzja, bo widzicie, ile aut jedzie w tej chwili tam na tą plażę, bo tam jest plaża dla surferów. No jak zwykle wieczorami się robi, już od osiemnastej godziny już wszyscy zjeżdżają, już szukają miejsc gdzieś tam zaparkowanie, ci co jeżdżą kamperami. Widzicie, jak przemknął. <clears throat> No i robi się luz, luz się robi. A ja teraz, żeby tam nie szukać miejsca, no to sobie tam idę. O, jak tu miękko dziwnie. Idę sobie tam. O Jezus, ale wieje. Nie wiem, czy to się w ogóle będzie dawać, nadawać do publikacji. Yy, idę, zobaczę, pochodzę, popatrzę, nagram wam surferów, kite surferów, bo widzę, że też tam są tacy. I no i wrócę i później mam jeszcze jedną tam takie, takie miejsce, taką plażyczkę. Yy, I, i tam na pewno gdzieś w okolicach godziny siedemnastej się przeniosę i tam zostanę do jutra. Tak myślę, <laughs> taki mam plan. A co z tego wyjdzie, to się okaże. Nie wiem, czy widzicie, tutaj sobie ktoś namiot rozbił w tym. Ja tam miałam zamiar się schować, żeby wam coś poopowiadać o tych wulkanach, ale nie będę tam im zas-, za-, zakłócać spokoju. Jedyne miejsce, z którego mogę wam coś tutaj o tym wulkanach poopowiadać, bo tutaj jest zastygła magma. I powiem wam, że to tak wygląda. Słuchajcie, to tak wygląda, jakby to erupcja była Nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, jak byłam na Sycylii pod Etną, właściwie na Etnie, już no, można powiedzieć, to y, tam akurat byłam w trakcie świeżych erupcji i była też zastygła magma i powiem wam, że to się praktycznie nie, nie różniło za bardzo od tego, co tutaj jest. A wyczytałam właśnie w przemądrym internecie, że sześć, dziesięć do sześciu tysięcy, sześć do dziesięciu tysięcy lat temu wybuchł tutaj ostatni wulkan. No to powiem wam, że naprawdę to, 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 to robi takie wrażenie, jakby się tutaj to działo naprawdę nie, niedaleko, niedawno. No, jestem. Jestem, fajna woda. Tylko trzeba do niej wejść jakoś. Za chwilę się włączę, bo się nie chcę utopić razem z tym telefonem. No powiem wam, żyć nie umierać. A tam ocean. A tu to bajorko. <laughs> Bajorko. Oczko. Oczko. Kurczę, mają zdrowie. Zobaczymy co? Jak skakują na falę. To jest to. A, ten już poszedł. O, nie wyszło. Też jeszcze nie ta. To, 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 to coś, tu coś będzie się działo. O, dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje się. Plum. Ale też już go zabrało. O, tu, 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 tu jeszcze coś walczy, walczy, walczy. O, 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 o. Koniec.
Gościu się <clears throat> gramoli, ale powiem wam, wszyscy tacy szczupli. <clears throat> Jej, ale w ogóle jaką oni mają urodę. Jacy oni są piękni. <laughs> Szkoda, że nie jestem trzydzieści lat młodsza. Bo ci starzy już nie są tacy piękni. No, tak jak ja. <laughs> Ale powiem wam, leciał pilot, ja siedziałam z przodu i oni tam mają taką przerwę w trakcie lotu do toalety i no, po prostu jak ten jeden wyszedł, jeden, bo drugi nie był ładny. Ale ja nie, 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 ja nie jestem na takie rzeczy podatna, ja po prostu e, <laughs> nie zwracam na to uwagi, ale, ale jak on wyszedł z tej kabiny, o Jezu, Hiszpan, ale mówię wam, wow, babeczki, rewelacja, co za uroda. Mm. <laughs>